Dzień dobry widzowie. Jako osoba pracująca z egzotycznymi zwierzętami na co dzień, takimi na przykład jak Piotruś, który jest ptasznikiem. Ja do tych pająków, do tych skorpionów, do tych jaszczurek, do tych węży zdążyłem jako tako przywyknąć. Po setkach komentarzy, które mi piszecie i po setkach pytań, które mi zadajecie, wiem, że no nie każdy po prostu ma możliwość obcowania z takim oto zwierzęciem, nie każdy by chciał przede wszystkim i nie każdy będzie miał taką okazję, ale z doświadczenia wiem, że zazwyczaj u osób, które właśnie nie pracują z takimi zwierzętami, bardzo często ciekawość wygrywa ze strachem. I dzisiaj właśnie tą ciekawością się zajmiemy. Ponieważ, o nie, Piotruś ucieka, ponieważ <laughs> wśród setek pytań o to, czy te pająki gryzą, czy są jadowite, czy są niebezpieczne, czy są agresywne, pojawiają się czasami pytania, ej Wojtek, a jak to jest mieć takiego pająka na ręce? Jak to czuć? I przede wszystkim, czy ten pająk jest ciężki? Moi drodzy, na dzisiejszy film przygotowałem 8 swoich pupili, w tym 7 pająków i jednego skorpiona, czyli Grzesia. I pomimo tego, że nie mam wam jak przez obiektyw przekazać tego, jak odczuwam teraz tego pająka, to znaczy, że on ma takie małe pazurki, że to jest trochę jak taki mały kotek, że on tak śmiesznie smyra i że ogólnie, no nic strasznego, to postaram się wam pokazać, ile takie pająki mniej więcej mogą ważyć, bo wokół tego tematu, a przynajmniej niektórych gatunków, narosło bardzo wiele mitów i kontrowersji. A partnerem kanału niezmiennie jest GBS, który na pełnej wchodzi w świąteczny klimat wraz z nowymi, limitowanymi kawkami w puszce o smaku ciasteczek korzennych. Jak macie gdzieś obok siebie Biedronkę, to spieszcie się, bo kawki dostępne są tylko tam i do wyczerpania zapasów. A dodatkowo GBS robi teraz konkurs i jak taką puchę kupicie, zrobicie jakieś kreatywne zdjęcie i opublikujecie na Instagramie z odpowiednim oznaczeniem, to można wygrać bardzo przyjemne nagrody. Wszystkie linki i regulamin konkursu znajdziecie w opisie pod filmem i w przypiętym komentarzu. Do przeprowadzenia całego tego eksperymentu potrzebna mi będzie zwykła waga kuchenna i zaczniemy od najmniejszego pająka i będziemy stopniowo iść w górę, aż dojdziemy do totalnego kolosa, którego też jestem bardzo ciekaw, bo nigdy jej nie ważyłem. No i zobaczymy, bo właśnie o niej krążą różne legendy, ale to na sam koniec. Najmniejszym pająkiem z tego zestawienia jest jeden z tych gagatków i to jest Phormictopus sp. Dominican Purple, taki nieduży, wiecie, pajączek, więc sobie takiego oto ptysia wyciągniemy z pojemniczka. No tak, wiem. Waga jest wytarowana. No i zobaczymy, czy coś pokaże. Absolutne 0 gramów. Czyli ten pająk musi ważyć mniej niż 1 gram, z tego wychodzi. No bo waga go totalnie nie wyczuwa, a waga działa, no bo jak dotykam, no to działa. Okej, fajnie. No, chodź. Nie ma co tutaj siać paniki. Chodź, chodź, chodź. W sumie trochę czułem, że tak będzie, bo te małe pająki naprawdę one ważą praktycznie nic i to też nie jest tak, że ja się spodziewałem tutaj jakiegoś ogromnego wyniku, nie wiem, 10 gramów czy coś.
Ale chciałbym pokazać Wam mniej więcej odniesienie, jak to wygląda w przypadku małych pająków, a jak to wygląda w przypadku takich kolosów, do których jeszcze sobie dojdziemy. No nic, lecimy dalej. Następny pająk to Macrothele SP Taiwan i chcę go zważyć z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałbym go w końcu zobaczyć, bo też dawno po prostu nie widziałem tego pająka, a po drugie, do niego będę potrzebował takie coś. I to jest pojemniczek, bo on jest szybki i zasuwa. Tylko sobie zrobimy tak i wytarujemy. Dobra, mamy tarę. No i teraz tego pająka trzeba tutaj jakoś wsadzić. Tylko gdzie jest pająk? Pojęcia nie mam. A, bo tu jest tunel, okej, dobra. Już go widzę, już widzę, już jest. Dobra. I teraz pająka bezczelnie zrzucamy tutaj. Znowu pająk na wolności, znowu pająk na wolności, znowu pająk na wolności, znowu pająk na wolności. Nie idź tam. Oj, polazł w cholerę. Ej, nie, autentycznie posądzą mnie o to, że ja ustawiam te filmy, nie? Dobra, widzę pająka, słuchajcie. Pająk jest tam. O, widzicie go, widzicie, jak zasuwa. Dobra, może nie ręką, to jest zły pomysł. Chodź, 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 chodź. Aż walnąłem w stół i się wszystko poprzesuwało. Nie wierzę w to po prostu. Dobra, moi drodzy, sytuacja opanowana. Udało się złapać tego ptysia. Waga jest wytarowana i cały ten pojemnik waży z tego co widzę 34 gramy. No i dajmy tak. 0 gramów. Mhm. Czyli to samo. Serio te pająki są aż tak lekkie? Myślałem, że chociaż będzie no te 2 gramy ważył. Weźcie, przejdź. Mordo, no ja wiem, tak, wiem, ty jesteś bardzo zły. No i patrzcie, pająk jest na tym i 0 gramów. Nic te pająki nie ważą. Dobra, no bo on jest już bardzo wkurzony, w sumie to ona. Dajmy ją z powrotem do jej gniazdka. I już nie męczymy pająka. Serio, myślałem, że chociaż on będzie coś tam ważył. No nic, czyli po prostu ta waga jest za mało dokładna, trzeba dokładniejszej wagi. Krok dalszy to jest Stasimopus, czy też Gorgyrella. Jak zwał, tak zwał. Łojeja, łopadnie. Dobra. Pająk zdecydowanie gryzie. Au, au. No tak. No i ten już na bank będzie coś ważył, przecież on jest duży. Nie, nie chce współpracować. Zero współpracy, absolutne zero. No. Chodź. Wow, mamy wynik! Mamy wynik, proszę Państwa. Taki pająk. No, jak się zdecyduje puścić pensetę, chociaż to może nie być takie proste. Puść pensetę! Puść pensetę. Wow, słuchajcie, 6 gramów to waży. Normalnie 6 gramów taki pająk. Pyk. I jest bardzo, bardzo, bardzo zirytowany. Ale no, 6 gramów. Super, fajnie. To mamy pierwszy potwierdzony wynik. Elegancko. Dobra, odstawiamy go. Tak, tak, ty już gryziesz, ja wiem. Ja wiem, że ty gryziesz. Boże, dramat. Żebym ci nogi nie przytrzasnął. 6 gramów, okej, fajnie. Dla przykładu, żebyście mieli obraz mniej więcej jaka to jest waga, to moneta 5-złotowa waży gramów Też 6. Ok, czyli to jest mniej więcej waga 5 złotówki. Aha, jeszcze jedno małe info. Na mojej stronie pojawił się preorder na kalendarze. Ilość jest bardzo mocno ograniczona, zostało bodajże 18 sztuk i więcej nie będzie. Także jeżeli jeszcze nie macie kalendarza na przyszły rok, to link zostawiam wam również w opisie. Lecimy dalej i zaczynają się już trochę większe pająki. Wybrałem sobie genikulatę, bo ona jest taka dosyć grubaśna i się wyczesuje, ale może uda się ją tak trochę przegonić, żeby tu stanęła. No, stań sobie na wadze. O, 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 o. Pięknie. Ale nie schodź, nie schodź, nie schodź, nie schodź. Nie schodź, nie schodź, nie schodź. Dobra. 30 gramów. Szczerze, myślałem, że ona waży mniej. Okej, czyli taka genikulata, ona ma mniej więcej, ja wiem, z 8 cm ciała. Taki pająk będzie ważył nam 30 gramów. No ja wiem, dobra, już. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No, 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 idziemy, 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 idziemy do pojemniczka. A, wyczesała się. Będzie swędzić. Super. 30 gramów pająka. Okej. Nice. Pójdźmy o krok dalej i zmierzymy sobie pająka, który już wiem, że będzie robił ogromne problemy, bo to jest Pamphobeteus sp. tigris, to jest absolutnie najbardziej defensywny pampuch, jakiego mam i ona jest bardzo, bardzo, bardzo zła. A może nie będzie taka najgorsza. Okej, no to chodź. Nie jest źle, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, pająka sobie postawimy i taki pampuch waży 36 gramów. Trochę więcej niż gienia, a jest bardzo podobnej postury. Okej, 6 gramów więcej. No jest, teraz trzeba jeszcze go wrzucić tam. <laughs> Pająk jest przecudowny, tylko że ona naprawdę, jeżeli teraz z tego co widzę, będzie się powoli, nie, jeszcze nie będzie się zbliżać do linienia, ale jest napchana, jest gruba. No i jeżeli nie jest taka gruba i ociężała, to obsługa jej to jest kosmos. Dobra, Bąbel, chodź, idziesz, idziesz, idziesz do domku, wiesz? Chodź, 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 chodź. Ojej, taka jestem gruba, że aż spadam. No już. Damy jej karaczana, niech ma. Za to, że tak pięknie zapozowała, dostanie karaczana. Zobaczymy, czy zje. Chcesz? Nie, nie chcę. Dobra, kiedyś zje. Nie jest, nie ma tego złego. Wchodzimy na jeszcze grubszy kaliber i tym razem będzie Muticus. I znowu będzie zabawa, coś czuję. Przeczyścimy trochę to. Znowu będzie zabawa, bo te Mutikusy są jeszcze gorsze niż ten pampuch. Zresztą sami zobaczycie. No matko, no właśnie, o tym mówię, nie? Jest turbo tragedia z nimi. I one aż się kładą, nie? <laughs> <laughs> Ona aż się położyła, jest taka zła. Słuchajcie, przeniesiemy ją tak nieco, powiedzmy, bezczelnie. I oczyszczę trochę wagę. Jo, ale ona jest... Ja jej w ogóle teraz nie trzymam tą pensetą, nie? Bo tutaj ona jest ta penseta jest na odwłoku, ja jej nie trzymam, ona jest luźno. I tak położymy ją. 37 gramów. Okej. 37, czyli jeszcze więcej niż ten pampuch, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ona jest w miarę szczupła. To znaczy też jej tutaj wrzucę jeszcze ze dwa karaczany, żeby ona sobie je jadła. I jak poje, to myślę, że też się to trochę zmieni. A z karaczanem ile by ważyła? Dobra, słuchajcie. <laughs> Bo tutaj jest... Tutaj... Jaka ona jest zła! Ej, czekajcie, potrzebuję obiektywu makro. Szybko, szybko, karta pamięci. Karaczan wychodzi. Boże, tu cyrk na kółkach się tu dzieje, ale... O, to muszę złapać, to muszę złapać, to muszę szybko złapać. Jest tak wściekła, że aż jad upuściła. Bardzo, bardzo, bardzo wkurzony pająk. Bomba. Aha, tutaj jest karaczan. Okej, tu karaczana wrzucamy. Słuchajcie, wrzucamy pająka z powrotem. Bardzo zła, ale damy radę bez problemu. Super. I jeszcze chciałem sprawdzić, ile waży taki karaczan, słuchajcie. 4 gramy, okej. Dobra, dobra, wiemy, że ty jesteś zła. No Jezu, już nie panikuj. Ty. Przedostatnie zwierzątko, które sobie zważymy, nie jest pająkiem. I tutaj ja specjalnie wziąłem nie pająka, bo też jestem ciekaw, jaki będzie wynik. Moi drodzy, tutaj mamy oczywiście skorpiona Heterometrus spinifer, piękny, duży azjatycki skorpion i to jest Grzesiu. Chodź, Grzesiu. No już. Grzesia musimy odstawić. Waga jest wytarowana? Tak, dobra. No to Grzesia odstawiamy na wagę. A nie, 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 Grzesiu, chodź. Nie, nie. Okej, mamy to. 24 gramy waży taki skorpion. Okej, spoczko. Myślałem, że więcej, szczerze, bo takie skorpiony naprawdę wydają się mocno ciężkie przy obsłudze, ale to było na szybko. No i dobra, teraz czas na grande final, wielki finał, czyli dorosła samica theraphosa blondi. Słuchajcie, to jest największa blondyna, jaką ja w życiu widziałem. Widziałem jeszcze takie ogromne samice na przykład przed kokonem, one miały jeszcze większy odwłok. No ale jestem bardzo ciekaw, co nam pokaże waga, bo ten pająk w ogóle ledwo się na tej wadze będzie mieścił. Natomiast według Wikipedii tutaj mamy różne wagi i na przykład polska Wikipedia podaje, że maksymalna waga to jest 250 gramów, angielska Wikipedia podaje chyba 175 gramów, no i zobaczymy, nie? Ten pająk też jest taki dosyć niestabilny emocjonalnie, nazwijmy to, więc zresztą zaraz zobaczycie. Okej, nie, nie jest źle, nie, nie jest taka zła. Nie jest taka zła. Ja chyba sobie będę musiał trochę ręką pomóc. O nie, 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 dobra, wyczesuję się, zły pomysł. Pomogę sobie tym. Chodź. Chodź, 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 chodź. Ojej, ale będzie swędzić mnie wszystko. Już czuję. Dobra. I teraz stawiamy kloca na wadze.
Połową stanęła, <laughs> jest 50 gramów. Jeszcze nóżka jedna, żeby nie było zakłamane. No cofnij się, cofnij się, cofnij. Jest, dobra. 101 gramów. Czekajcie, żebyście też widzieli, że nie kłamię. I to jeszcze sobie usuniemy. Przesuniemy ją troszkę, słuchajcie. 100 gramów, pokazuję teraz. 100 gramów. Jasny gwint. Szczerze, myślałem, że trochę mniej. Obstawiałem około 80. Ja pierdzielę, ale to jest taki kloc. Ona jest tak wielka. Przepotężny, słuchajcie, pająk. Mega się cieszę, że się udało ją zważyć. 100 gramów. Też jej oczywiście wrzucimy tutaj karaczany, żeby sobie tam jadła, bo ona lubi jeść. I jak każdy karaczan waży tam te 4 gramy, no to po dwóch karaczanach będzie 108. Minus pancerzyk. Nie no, robi wrażenie, robi wrażenie fest, nie? Jest strasznie wielka. Niesamowity stwór ogólnie. Dobra. No, czuć te 100 gramów, czuć, czuć, czuć. <laughs> Przenosimy ją i jest spoczko. No chodź, już. Tutaj masz żarełko, proszę bardzo. Jedz se tam. I to by było na tyle, moi drodzy. Dajcie znać, czy wam się podobało oraz czy któryś wynik was zaskoczył. Jeżeli uda mi się zdobyć kolejne duże albo nawet bardzo duże pająki, to będziemy mogli powtórzyć tę serię i sobie tutaj praktycznie wszystko poważyć. Tyle z mojej strony, dziękuję bardzo i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!